Cześć.
Cześć! <laughs> Witajcie kochani na kanale Co ugotujemy to.
Jemy.
Dzisiaj pokażemy, w jaki sposób zrobić mazurek, tak zwany śliwka w czekoladzie. Zapraszamy Was do oglądania, do lajkowania, do subskrybowania kanału, jeżeli jeszcze nie jesteście subskrybentami, a my zabieramy się.
Do, do roboty.
Zgadza się, piona. Rozpoczynamy, moi drodzy, od przygotowania śliwek kalifornijskich. trzysta czterdzieści gramów śliwek kalifornijskich. Dzielimy każdą śliwkę na trzy części. Jeśli jest to duża śliwka, jeśli mała, to na dwie części. sto dwadzieścia mililitrów amaretto wlewamy do tego garneczka ze śliwkami i podgrzewamy do zagotowania. Tyle podgrzewania już wystarczy, bo widać, że alkohol już się podgrzał do wrzenia. I teraz odstawiamy ten kubełek na godzinę, po to, aby śliwki wchłonęły cały alkohol. Jeśli z jakiegoś powodu cały alkohol nie zostanie wchłonięty, to trzeba będzie później osuszyć śliwki. Przygotowujemy, moi drodzy, taką większą miskę, jak widzicie. Ja ją stawiam na wagę i będę Wam odmierzała te składniki. Nie przygotowuję osobno w miseczkach Wam składników, bo troszkę mi się spieszy. W związku z tym mąkę krupczatkę, moi drodzy, w ilości pięćset dwadzieścia pięć gramów. trzysta gramów zimnego masła kroimy do mąki. Tyle siekania już wystarczy. Jak widzicie, no to ciasto w tej chwili przypomina kruszonkę, bo już mamy tak drobniutkie kawałeczki masła, które potem dadzą się bardzo szybko zagnieść. Dodajemy trzy żółtka, dwie łyżki gęstej śmietany, sto pięćdziesiąt gramów cukru pudru, dwie szczypty soli i to wszystko trzeba zagnieść tak ekspresowo i włożyć do lodówki na godzinę.
Tutaj mamy schłodzone już ciasto i jedną trzecią ciasta odkrawamy i pozostawiamy na robienie wałeczków. A ten mazurek będzie na blachę trzydzieści pięć na czterdzieści centymetrów. Już teraz można zacząć rozgrzewać piekarnik do dwustu stopni. Opruszyć blat mąką i można zacząć już wałkować. Za pomocą wałka łatwiej będzie przenieść ciasto. Podsuń, Marysiu, blaszkę. Moi drodzy, tutaj już mamy, jak widzicie, wylepione ładnie ciasto, ładny prostokącik. A teraz robimy z Marysią tutaj wałeczki z paseczków ciasta, po to, żeby zrobić, utworzyć taką kratkę w tą i w tą stronę. I zaczniemy od tych najdłuższych. I pieczemy. Pieczemy, moi drodzy, około dwudziestu minut. E, oczywiście jak włożymy już do piekarnika, po pięciu minutach należy zmniejszyć temperaturę do stu osiemdziesięciu stopni. Na razie mamy nagrzany piekarnik do dwustu. Teraz potrzebujemy trzysta czterdzieści gramów powideł śliwkowych, takich dość gęstych, i malutką łyżeczkę, którą będziemy nakładać w każdą wolną przestrzeń, taką porcyjkę, powiedzmy łyżeczkę powideł śliwkowych. Teraz na każde pole układamy kawałek śliwki. Tych kalifornijskich śliwek mniejsze pola, proszę. No, układaj. No i teraz trzeba jeszcze oblać czekoladą. My mamy taką polewę czekoladową z prawdziwej czekolady.
Moi drodzy, mazurek jest już gotowy. Wybaczcie, ale nie będziemy go tutaj, tu i teraz e, próbować, bo musi czekać w stanie nienaruszonym na święta, więc chyba sami zrozumiecie. E, my się już wtedy po prostu teraz zwyczajnie się z Wami pożegnamy. Do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa! Mam nadzieję, że zachęciłyśmy Was do zrobienia takiego mazurka. Wesołych świąt Wam życzymy.
Świąt.